Witam Was w kolejnej porcji wiedzy o kolorach w cyklu letnim Lato z kolorem. Dzisiaj będą odcienie fioletu, czyli odcienie, które są położone pomiędzy błękitami a czerwieniami na kole kolorów. Zaczynamy. Oczywiście informacje o fioletach, które chcę Wam dzisiaj przedstawić, będą użyteczne bardzo w, mm, przy analizie kolorystycznej, przy określaniu kolorów dla danego typu kolorystycznego, ale oczywiście wiedza o kolorach, e, którą z Wami się dzielę, jest wiedzą uniwersalną, dlatego możecie sobie z niej korzystać na innych e, płaszczyznach. Dzisiaj odcinek trzeci, odcienie fioletu. Słuchajcie, mam nadzieję, że zdajecie sobie sprawę z tego, że fiolet jest takim trochę symbolem luksusu i bogactwa. Myślę, że nie do końca lubimy ten fiolet tak na co dzień w takich codziennych stylizacjach nosić albo otaczać się dużą ilością fioletu, no chyba że właśnie lubimy taki przepych i, i taki luksus. Fiolet to dosyć oficjalny kolor, który budzi szacunek. W jego nasyconych wersjach e, czujemy taką e, powagę i duchowość, ale duchowość taką w kierunku mistycyzmu. Fiolet to także najcięższy optycznie kolor, co to oznacza, że jest najbardziej pasywny, e, pochłania najwięcej światła z wszystkich chromatów, a jego siła świecenia jest tak naprawdę najmniejsza, ale o tym będę Wam mówiła jeszcze na ostatniej lekcji z cyklu, kiedy będę Wam pokazywała, jak tworzyć takie harmonijne, fajne dla oka kompozycje kolorystyczne, zrównoważone kompozycje kolorystyczne. Jako ciekawostka, już w średniowieczu był jednym z żałobnych kolorów, a do dzisiaj w Tajlandii na przykład fiolet jest dedykowany dla wdów. Ale jak to mówiłam Wam już przy odcieniach błękitu, z tym znaczeniem, symboliką danych grup kolorystycznych bywa różnie w różnych kulturach. Na przestrzeni dziejów się też to zmienia, ale myślę, że u nas jakby europejskie postrzeganie odcieni fioletów dzisiaj jest właśnie takie. Jako ciekawostkę chcę Wam pokazać, że kiedyś barwnik taki fioletowo-purpurowy był bardzo ciężki do uzyskania. Pozyskiwano go kiedyś z jadu rozkolców, czyli z takich ślimaków morskich. Tutaj macie przykłady pokazane z różnych gatunków, troszeczkę inny odcień się uzyskiwano. Była to nazwa nazwana purpurą tyryjską i była jedynym znanym źródłem intensywnej purpurowej barwy aż do szesnastego wieku.
Okazuje się, że zafarbowanie kilograma tkaniny wymagało bardzo dużo właśnie odłowienia i przerobienia tych ślimaków morskich, bo około dziesięć tysięcy. W związku z tym farbowana na te odcienie tkanina była bardzo droga i stać było ją w zasadzie tylko zamożnych ludzi. Najczęściej w starożytności był to właśnie ten odcień takiej fioletowej purpury rezerwowany dla cesarza lub senatorów, czyli tak naprawdę osób najwyżej postawionych. Jest to też jeden z najstarszych wymienianych w źródłach historycznych barwników. Warto sobie przypomnieć, że odcienie fioletu na kole koloru leżą pomiędzy błękitami i pomiędzy czerwieniami. To nam obrazuje jakby to, że odcienie fioletu mogą być troszeczkę chłodniejsze, czyli tak bliżej fioletu, i troszeczkę cieplejsze dla oka, czyli te fiolety, które leżą na kole kolorów bliżej czerwieni. Chcę Wam jeszcze tutaj pokazać na kilku takich próbkach, abyście mogli zobaczyć, które odcienie są w kierunku właśnie tych chłodniejszych odcieni, które są w kierunku cieplejszych odcieni, że magenta i cyjan w różnych proporcjach da nam odcień fioletu taki właśnie neutralny temperaturowo, czyli jest to pierwszy wiersz. Dla przypomnienia oczywiście korzystam z, z tego systemu C M Y K, bo lubię właśnie podglądać, jakie poszczególne barwniki budują nam kolor, w jakich proporcjach. Jeżeli dodamy więcej czerwieni w środkowym wierszu, tutaj zobaczcie, jest więcej tej magenty, jest mniej błękitu, mniej cyjanu, wówczas uzyskamy takie cieplejsze temperaturowo odcienie fioletu. Natomiast odwrotnie, jeżeli użyjemy mniej magenty, a więcej błękitu, to mamy te odcienie po prostu chłodniejsze. Tutaj jeszcze, aby łatwiej zwizualizować sobie, jak te odcienie cieplejsze i chłodniejsze, jak one mogą wyglądać, jak mogą się prezentować i w jakiej skali fioletów, jakby możemy, jaką skalą fioletu się posługiwać. Zrobiłam taki wykres, taki diagram i zobaczcie, że fiolety tak naprawdę możemy powiedzieć, że zaczynają się mniej więcej na granicy z takim ciemnym różem, z, z purpurą i myślę, że takim granicznym kolorem to będzie ten nasz lila róż, który ma w sobie oczywiście cyjan w trzydziestu procentach, no i ten czerwień magentę w stu procentach. No i tu już się zaczynają nam różne odcienie fioletu i dochodzimy do granicy, gdzie moim zdaniem na granicy leży odcień gencjanowy. On ma w sobie sto procent magenty, sto procent cyjanu i tak jak mówiłam, a to przejście kolorystyczne jest umowne, dla jednych będzie odcień gencjanowy jeszcze fioletem, a dla innych już może być bardzo ciemnym niebieskim granatem. Zobaczcie, że jeżeli dołożymy black, czyli czerni, to będziemy miały całą gamę odcieni takich bardziej bardziej ciężkich optycznych, głębokich. To już na przykładach za chwilę Wam jeszcze na kilku slajdach pokażę. Natomiast jeżeli sobie rozwodnimy, czyli dodamy mniej barwników, to tutaj znajdziemy całą gamę takich odcieni lżejszych optycznie, jasnych, delikatniejszych fioletów, bo takie też są. Tak jeszcze sobie, żeby łatwiej zwizualizować, zobrazować, podzieliłam Wam podobnie jak w odcieniach niebieskich na takim prostym diagramie te odcienie, które są nasycone w fioletach, wysokochromatyczne. I zobaczcie, że w pierwszym wierszu u góry tutaj są odcienie chłodniejsze, one w sobie, myślę, że widzicie to, że one mają taką poświatę, jakby gdzieś tam ten niebieski nam błyska w tych odcieniach. Natomiast w tym drugim wierszu są odcienie cieplejsze, one też są intensywne, są nasycone, ale tutaj już gdzieś tam ten tą czerwień możemy sobie w nich zobaczyć. No i oczywiście odcienie, które są niżej chromatyczne, one są przytłumione, softowe, delikatne. Słuchajcie, tych określeń jest bardzo dużo. I tutaj mamy odcienie takie jasnych fioletów, przez średnie fiolety i ciemne fiolety. Zobaczcie, że one też w takiej wersji delikatniejszej występują. To jest bardzo duża wskazówka dla typów kolorystycznych, dla takiego praktycznego zastosowania odpowiednich odcieni, ale za chwilę już na przykładach więcej Wam o tym opowiem. Tu jeszcze jest taka, taka mm, ściągawka właśnie z takiej wizualizacji odcieni fioletów. E, zacznijmy sobie no, dla przykładu od odcieni intensywnych fioletów, które są w zasadzie dedykowane dla takich mocnych typów kolorystycznych, typu kontrastowa zima, kontrastowa wiosna. W zasadzie w mojej, z mojego doświadczenia wynika, że tak mocno intensywne fiolety już innym grupom kolorystycznym nie służą, ale oczywiście być może chłodna zima też mogłaby spróbować, czy, czy odcień byłby ok, czy, czy jednak by się wybijał na pierwszy plan. Zobaczcie, że idąc dalej mamy odcienie ciepłe fioletów, one są już dedykowane dla typów cieplejszych, czyli ciepła, ciepła jesień, ciepła wiosna, odcienie głębokie, czyli ciemne. Oczywiście najlepsze będą dla typów właśnie tych głębszych, czyli głęboka ciemna zima, głęboka jesień. Mamy tutaj odcienie chłodne, które będą dobre dla chłodnego lata i chłodnej zimy. I odcienie delikatne, które są dedykowane dla typów właśnie delikatnych, softowych urody, czyli delikatne lato, delikatna jesień. No i odcienie najjaśniejsze, oczywiście wskazane dla typów jasnych, jasna wiosna, jasna, jasne lato, ale tak jak mówiłam, to nie jest takie graniczne. Pewnie chłodne lato też mogłoby spróbować dla przykładu tego odcienia, ale na pewno już odcień byłby zbyt jasny dla typów głębokich albo zbyt mdły, zbyt delikatnych dla typów kontrastowych, dla których właśnie te intensywne odcienie będą najlepsze. Kilka słów na temat nazw odcieni, skąd one pochodzą. Tak jak Wam już mówiłam, troszeczkę inaczej postrzegamy my kobiety, inaczej postrzegają mężczyźni. Wynika to z budowy oka, z ilości pręcików i czopków, ale nie ma się co na to obrażać. Generalnie nazwy odcieni fioletów jest całkiem sporo. Możemy znaleźć nazwy, które korespondują z nazwami barwników, które kiedyś wykorzystywano, na przykład gencjanowy. Możemy też znaleźć nazwy minerałów, dla przykładu tutaj będzie ametyst, piękny fioletowy odcień. Najwięcej chyba znajdziemy z nazw zaczerpniętych ze świata roślin. Irysowy, fiołkowy, wrzosowy, jagodowy, śliwkowy, aroniowy, rozmarynowy, lawendowy. Myślę, że jeszcze co najmniej kilka byś znalazła. O, teraz mi przyszedł na przykład winogronowy, prawda? Tych fioletów jest tam sporo. No i też nazw atrybutów, czyli taki zgaszony fiolet burzowy, czy, czy delikatny pudrowy fiolet, który oczywiście jak mówimy nazwę pudrowy, to od razu nam się kojarzy, że on jest taki właśnie delikatniejszy. Słuchajcie, nazwy odcieni fioletowego y, mamy sporo takich różnych bibliotek, z których możemy sobie korzystać. Tu oczywiście jest wklejka, podobnie jak było w błękitach z Google'a, ale tak jak mówiłam, ja chyba do tego najmniej się odnoszę, dlatego że dla mnie te nazwy odcieni nie do końca są takie miarodajne. Dużo bardziej wolę inne systemy. Dla przykładu tutaj w Canvie jest, jest taki program Canva, który oczywiście gdzieś tam wykorzystywany często w grafikach, ale też możemy sobie przy stylizacjach z niego pokorzystać. Kolor palec i tutaj mamy nazwę odcieni, ale najbardziej chyba ja lubię i rekomenduję, dużo więcej o nim mówiłam podczas lekcji o błękitach, Color Score, tutaj jakby też jakby nazwy odcieni są takie dla mnie bardzo zbieżne z tym, z nazwami, których uczyłam się podczas rocznej szkoły dla kolorystów, no ale też mogę Wam polecić program Color Calculator, tutaj Sessions Edu. Także jak macie ochotę zobaczyć, jak ciut bardziej jak te kolory, jak te programy do odróżniania kolorów, do, do jakby patrzenia, co z jakich poszczególnych pigmentów się składają, to oczywiście zapraszam, tam więcej mówiłam Wam i pokazywałam w lekcji o błękitach.
W zasadzie kilka nazw odcieni, takich, żebyście zobaczyły, jak wyglądają i które są dedykowane dla poszczególnych typów kolorystycznych. Myślę, że zawsze najtrudniej dla oka zobaczyć, które są cieplejsze, które są chłodniejsze, dlatego tutaj po lewej stronie dwa przykłady jaśniej, takich cieplejszych odcieni. Zaczynam od tego jaśniejszego, orchidea. Zobaczcie, tutaj też mam tą moją ściągawkę z cmyka, czyli możemy sobie zajrzeć w, w różnych programach, że w takim odcieniu fioletu, który nazywamy orchidea, mamy dwadzieścia procent błękitu, czyli cyjanu, i aż sześćdziesiąt procent magenty, czyli czerwieni. I właśnie dlatego nasze oko postrzega ten odcień fioletu jako cieplejszy. Z ciemniejszego przykładu ciepłego odcienia mamy purpurę, znowu mamy dominantę magenty i dwa przykłady chłodniejszych odcieni. Tutaj mamy już, e, zobaczcie, że w zasadzie jest równowaga pomiędzy cyjanem a magentą, e, dlatego jeszcze ten jakby odcień nasze oko postrzega jako fiolet. Gdyby było więcej cyjanu, błękitu, to już byłyby odcienie niebieskie. Czyli mamy taki jaśniejszy odcień rozmarynowy i ciemniejszy odcień fiołkowy. Drugi atrybut koloru, który warto, czyli taka jego cecha, która jest bardzo ważna przy właśnie dobieraniu odcieni dla danego typu kolorystycznego, jest jego chromatyczność, czyli inaczej mówiąc nasycenie kolorem, jego czystość. I tutaj znowu mamy od tych jaśniejszych. Tutaj mamy oczywiście przykłady tych wysokochromatycznych. Myślę, że widzicie to dobrze, że te kolory aż wibrują, są takie bardzo, bardzo mocne. Tu mamy od jaśniejszych odcień ametystowy, purpurowy, na środku irysowy, który właśnie już tą temperaturę ma taką bardzo neutralną. Bakłażan, który już jest ciemniejszym odcieniem. Zobaczcie, że on ma już dodatek czerni. I odcień gencjanowy, który ma też dodatek czerni, ale ma bardzo dużo pigmentów, dlatego właśnie jest taki bardzo, bardzo ciemny i dodatkowo tutaj nasycony. No i odcienie niskochromatyczne, które, tak jak mówiłam Wam, one są dedykowane przede wszystkim dla tych delikatniejszych pań, o delikatniejszej urodzie, czyli jasne, zacznijmy od jasnych, jasny fiolet lodowy, lila, czyli odcienie, które, w których by się fajnie prezentowały typy jasne, czyli jasne lato, jasna wiosna. Odcienie delikatne, czyli takie lekko już przypudrowane dla softowej jesieni, dla softowego lata. Tak, odcień wrzosowy to jest, no i ciemniejsze odcienie jagoda, dla przykładu i morwa, to w morwie nawet typ um, głęboki, typu deep, deep, czyli głęboka zima, głęboka jesień też super by wyglądały, a w jagodzie nawet chłodne lato mogłoby spróbować, czy, czy nie jest zbyt ciężkie optycznie, ale prawdopodobnie wiele chłodnych lat tutaj w tym odcieniu dobrze by wyglądało, tak samo jak chłodna zima. Słuchajcie, i na koniec jeszcze taka skrawek wiedzy o programach, z których ja korzystam. Oczywiście więcej, jeżeli Was to interesuje, możecie zobaczyć, jak się nimi posługuję w lekcji o błękitach, czyli w lekcji drugiej. Ja tylko Wam pokażę, że, że warto, że oko się uczy tych odcieni. Im więcej w tych różnych odcieniach zastanawiamy się, z jakich poszczególnych pigmentów, z jakich barwników kolor jest zbudowany, tym łatwiej jest nam ocenić temperaturę koloru, jego chromatyczność. No i tutaj oczywiście programem, który mogę Wam z czystym sercem polecić, jest Adobe Color, czyli ten program. Dodatkowo on tutaj też pokazuje jakby, gdzie, jak są rozłożone kolory na kole kolorów. To jest bardzo pomocne narzędzie przy kompozycjach kolorystycznych, ale o tym na ostatniej lekcji. No i jeszcze jedno narzędzie, które znajdziecie tutaj. Słuchajcie, dzisiaj to wszystko. To wszystko o fioletach. Ja zapraszam Was serdecznie na kolejną lekcję. A następnym razem będę mówiła Wam o odcieniach czerwieni, czyli o kolorach takich bardzo energetycznych, bardzo, myślę, istotnych dla nas kobiet, jeżeli chodzi chociażby o odcień pomadki, bo myślę, że prawie każda z nas od czasu do czasu lubi tą czerwień na ustach. I właśnie ważne jest, aby poznać te odcienie, które są cieplejsze, które są chłodniejsze, które są intensywniejsze i dopasować je do swojej urody, żeby w tej czerwieni wyglądać korzystnie. Dla tych z Was, którzy mają pytania do, do fioletów, oczywiście zapraszam, piszcie pod, pod postem w komentarzach. Zawsze sprawdzam i zawsze staram się Wam pomóc. Natomiast jeżeli macie ochotę na moje większe wsparcie i zaangażowanie, to zapraszam Was serdecznie do grupy na Facebooku D G Image Stylowe S O S. Także tam sobie zwykle różne wyzwania rozpracujemy już na takie, wiecie, drobne punkciki. Zatrzymujemy się w tych miejscach, w których macie potrzebę się dłużej zatrzymać. Dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was za tydzień na kolejną porcję wiedzy. Do zobaczenia.